Dzisiaj spotkaliśmy się znowuż ponownie w Rosental Grosses Schutzhaus Restaurant. Z tego co wiem, Grzesiu, teraz o tym opowiesz, masz trochę inną stronę internetową, bo tam ostatnio mi opowiadałeś, że jeżeli ktoś cię szuka, to jest ciebie ciężko znaleźć. Ja wiem, że te dobre, smaczne potrawy, obiady można znaleźć zawsze i łatwo, bo każdy już wie, gdzie znajduje się Grosses Schutzhaus Rosental. Ale najpierw całkiem inne pytanie. Już niedługo, bo siódmego masz znowuż muzykę live.
Tak, mamy e, w środę siódmego i w środę czternastego lipca będzie u nas grać zespół Steirer Herzen. Oni grają taką e, austriacką muzykę Volksmusik.
A nowe potrawy też będziesz wprowadzał? Jak to teraz wygląda obecnie?
No właśnie teraz wprowadziliśmy grzybki, także wszystkich zapraszamy na wspaniałe grzybki e, w różnych potrawach.
I przypomnijmy e, twoim gościom, gościom, e, którzy cię systematycznie odwiedzają, bo zaraz przejdziemy też, drodzy widzowie, do osób, które znajdują się za moimi plecami, od której do której masz obecnie otwarte, bo wiemy, że lockdown teoretycznie minął, może powrócić, dlatego dobrze byłoby ciebie jeszcze szybko odwiedzić, zanim austriacki rząd coś znowuż wprowadzi.
No, miejmy nadzieję, że lockdown nie wróci, ja jestem dobrej myśli, a otwarte mamy od dziesiątej do dwudziestej trzeciej, jak są imprezy do trzeciej w nocy.
I tym aspektem przejdę do drugiego gościa, który dzisiaj tutaj w Grosses Schutzhaus Rosental się pojawił, do Bożeny Szelest. Skończyła akcję pomocy dla Oliwki, ale coś na pewno też ma wam do powiedzenia.
A, drodzy widzowie, witam Was serdecznie z Rosental, który bardzo chętnie odwiedzam jeszcze w tej chwili po tym całym remoncie. I właśnie dlatego, żeśmy skończyli akcję dla, dla Oliwki. Jest taka już mała propozycja, wstęp, o którym będziemy informować w najbliższym czasie, bo muszę to dograć z kolegami, z moim teamem, kiedy będziemy mogli się właśnie tutaj u Grzesia w Rosental spotkać. A tu jest dużo placu, możemy wszyscy dojechać samochodami, więc e, ogłosimy oficjalnie wkrótce, kiedy taki dzień i godzina nastąpi i będziemy chcieli się spotkać z ludźmi, którzy brali udział w licytacjach, pomagali w akcji dla Oliwki, żeby była ta możliwość zobaczenia się na żywo, bo my się znamy wszyscy z internetu, ze zdjęć internetowych i z pisania, ale to będzie tutaj ta możliwość poznania się y, osobiście.
Osobiście. I tym aspektem, Grzesiu, rezerwuję już dzisiaj na siódmego stół Marek T V, tak więc pamiętaj o nas, o naszych widzach, bo na pewno do ciebie siódmego, czyli już właściwie w tą środę, przybędziemy. A teraz, drodzy widzowie, przejdę jeszcze do gości, których widać, tam widać, nie wiem, czy teraz dobrze pokazuję, ale zobaczymy, co oni opowiedzą o dzisiejszej wizycie właśnie tutaj. To właśnie tutaj w Rosental spotykają się licznie nasi rodacy. Dzisiaj mieliśmy nie tylko satysfakcję znowuż się z Grzegorzem, właścicielem tego lokalu, spotkać, Ale także z Alicją i Grzegorzem. Witam Was serdecznie.
Witamy serdecznie.
Witamy, dzień, dzień dobry.
E, parę pytań do Was. E, jesteście tutaj systematycznie, odwiedzacie ten lokal co i rusz, co Wam smakuje. Opowiedzcie trochę więcej o Waszych przeżyciach z Grosses Schutzhaus Rosental.
No, odwiedzamy go bardzo często, odwie, bo to są bardzo dobre jedzenia, bardzo dobra obsługa, no i jest tu bardzo fajnie.
A ty, Grzegorz, wspólnie z żoną, co możesz powiedzieć, bo żona już powiedziała. A co tobie najbardziej smakuje?
No ja przeważnie przychodzę tu na Schnitzelhaus, na, na, na sznycel, na Wiener Schnitzel.
No, wa- no właśnie, Schnitzelhaus chyba nawet już nie egzystuje, ale co chcę powiedzieć, drodzy widzowie, to tutaj chyba jest największy schnitzel w Wiedniu, z tego co widziałem na twoim talerzu około godziny temu.
No kiedyś przyszłem pierwszy raz, wziąłem te, tutaj sznycel i okazało się, że za duży był dla mnie. Musiałem y, powiedzieć obsłudze, żeby mi przynieśli złotko, żebym go zapakował do domu, z którego bardzo jestem zadowolony, bo zostało mi jeszcze obiad na następny dzień.
No właśnie chciałem to powiedzieć, czyli jak żeś był tutaj w niedzielę, to w poniedziałek miałeś drugą połowę tego sznycla, a we wtorek być może znowuż tutaj zawitałeś.
No akurat we wtorek nie zawitałem, ale następnym razem może tak zrobię.
W niedzielę częściej jesteśmy, tak.
Czyli Grosses Schutzhaus Rosental jest, myślę, godne polecenia, a wy możecie to oczywiście chyba polecić.
Oczywiście, ja jestem zadowolony.
Jest godny polecenia i są ceny w miarę dla ludzi, którzy nie mają za dużo pieniążków, także zawsze sobie tu mogą przyjść, bo nie stracą ich za wiele.
No i teraz ostatnie pytanie. Jak wiecie, siódmego jest Wiener Musik. E, zapowiedzieliśmy to, czyli Grzegorz to zapowiedział. E, bywacie też na właśnie takich live imprezach, live koncertach. Byliście w przeszłości być może na Bawaria e, wieczór tutaj. Mieliście satysfakcję też przeżyć właśnie muzykę tutaj live?
Tak, prze, przeszliśmy, przebyliśmy tutaj muzykę, byliśmy na wszystkich zabawach, które tutaj były i y, odbywały i musimy powiedzieć, że było fantastycznie.
Się odbywały.
Bardzo dużo ludzi i byliśmy bardzo zadowoleni, nie tylko my, bo całe nasze grono, które z nami siedziało.
Na dzisiaj powiem tylko tyle, Alicja. Bardzo się cieszę, że ciebie, Grzegorza, poznałem, a przy tej okazji, drodzy widzowie, pozdrawiam tych, którzy siedzą tam trochę dalej, bo mówicie też po polsku. Nie chciałem was zagadywać, ale fajnie, że właśnie tutaj w tym lokalu spotykają się Polacy. No i fajnie, że byliście na tym sąsiednim stoliku i co i rusz tutaj imprezujecie. Dzisiaj Marek T V z Grosses Schutzhaus Rosental w czternastej dzielnicy.
Drodzy widzowie, przede wszystkim chciałem podziękować Bożence za jej zaangażowanie w sprawę Oliwki, za to, że poruszyła niebo i ziemię i e, dzięki niej ludzie otwarli swoje serca i swoje portfele i przyłożyli się do tej akcji. Dziękuję bardzo.
Tak, Grzesiu, ciebie też dołączamy do tej, do tej, <laughs> do tej listy. Otwie, otwórzmy portfele, bo również dołączyłeś do naszych licytacji, za co serdecznie dziękujemy. I w ostatnim meczu charytatywnym dla Oliwki również dołożyłeś bony, gdzie ludzie na pewno skorzystają teraz, by odwiedzić Rosental.
Mam nadzieję.
Również dziękuję.
Dziękujemy.
Przed chwilą pozdrawiałem właśnie ten stół, ale nie wytrzymałem. Marek T V musi podejść i przeprowadzić też tutaj wywiad. Przy tym stole znajduje się grupa bardzo fajnych naszych rodaków, między innymi Mirek, który ma doświadczenie, bo chyba w Sylwestra występował przed jakąś regionalną e, telewizją, a dzisiaj gości właśnie w ramach naszej audycji telewizyjnej tutaj z Rosenthala. Mirku, a przechodząc do twojego doświadczenia e, medialnego, powiedz mi, to twoi przyjaciele tutaj ciebie zaprosili, czy ty ich zaprosiłeś, jak wam smakuje jedzenie i jak często tu przede wszystkim jesteście?
Jedzenie jest pyszne, wyśmienite. Zaproszony zostałem przez swojego przyjaciela Andrzeja. Czy często przebywamy? Jesteśmy trzeci raz i na pewno będziemy tutaj wracać jak najczęściej.
I to jest, drodzy widzowie, najważniejsze, że będą tutaj wracać, ale z tego, co słyszałem, to ty tutaj częściej bywasz. Jak wygląda z tobą?
Ja właściwie to jestem pierwszy raz dzisiaj również dzięki Mirkowi i Andrzejowi. Bardzo przyłączam się do tego, że jedzenie jest wyśmienite, jest wspaniałe. Wszystko pasuje perfekcyjnie, także polecam każdemu, że musi odwiedzić to miejsce i, i może będzie miał okazję wypowiedzieć się również tak jak my.
No, biorąc pod uwagę, że Marek T V tutaj stale gości, a mam nadzieję, że będziecie też moimi wiernymi widzami i będziecie oglądać, co się w Wiedniu dzieje, gdzie się dzieje i tak dalej, i tak dalej. Tu od razu wam powiem, że siódmego, e, czyli już za parę dni, siódmego, będzie muzyka live. E, to jest środa, co prawda, ale będzie na pewno fajnie i przyjemnie właśnie siedząc tutaj, posłuchać sobie wina muzyk. Cieszę się, że was w ogóle poznałem. No i drodzy widzowie, zostanie mi tylko powiedzieć, pozdrawiam was serdecznie, zostańcie zdrowi, no i do następnej naszej audycji.